No, ja dzisiaj też mówiłem na prezentacji, że dużo słuchamy. Ludzie dużo piszą do nas, operatorzy w sensie pracownicy, właściciele piszą, że no nie są czasami w stanie konkurować o pracownika z jakąś na przykład dużą korporacją, dla której danie karty benefitowej z różnymi rzeczami to jest standard, tak? Operatorów jest to czasami ciężko, no bo te kwoty też są wysokie, a my przy zakupie grupowym możemy wynegocjować dużo lepsze warunki. Także no w związku z tym karty multisportowe, czy teraz wprowadzamy LuxMeda tak naprawdę, no to są rzeczy, które są dla nich dosyć istotne i ważne.
No, możesz powiedzieć coś więcej o tych ofertach?
No, wydaje mi się, że czy mogę więcej? Mamy pewne tam podpisane rzeczy, których nie powinniśmy mówić jakby publicznie. Mamy je zamknięte w sklepie MiŚOT też dlatego. Natomiast uważam, że karty sportowe są na tyle atrakcyjne, że no, też skala mówi o tym. Mamy ponad 1000 kart. To jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Opieka medyczna już zebrała w ciągu od prezentacji, z tego widziałem, jest kilkanaście zamówień, więc to znaczy, że to też jest to, co jest potrzebne.
Świetnie. A poza tym, jakie jeszcze usługi w sklepie, tak na koniec?
Wiesz co, no, patrzymy na to, co jest ważne dla operatorów, tak? Chcemy kolejny program sportowy odpalić, bo jest takie zapotrzebowanie. Jeżeli nam zadziała program medyczny, to chcemy również drugi, bo też takie już głosy były, że może inny i grupowo jesteśmy w stanie to zrobić. Myślimy o innych tematach, chcemy rozbudować trochę bardziej sklep i go ułatwić jeszcze bardziej dla operatorów, bo to też był taki temat, gdzie pisali, że mają różne firmy, właściciel nie widzi zamówień. Takie małe komplikacje, też chcemy to rozwiązać, żeby było dla nich to łatwiejsze.